Ho, ho, ho.
Ho, ho, ho! Witamy w 22 dniu VLOGMAS.
Kupiłam sobie oprawki. Rajbany. Nowy model.
Piękne. Podwójne.
Jolly, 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 jolly old Saint Nick. Jolly, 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 jolly old Saint Nick. Jolly old Saint Nicholas, lean your ear this way. Don't you tell a single soul what I'm gonna say. Christmas Eve is coming soon. Now your dear old
Teraz powiedz cześć.
Gdzie masz?
Gdzie mano? Jak w sobotę to tylko do Lidla, do Lidla. Pan nas rozjedzie? Ale to nie.
Stój!
Ale to nic.
Kolo.
Kololo, nie no, pan nas nie rozjedzie. Więc tak, ja już jestem w domu.
A otworzysz?
Paulę sobie poglądamy nawet. I byłyśmy w Lidlu.
<laughs> Siema.
Paula, jaki brak kultury. Papier na prezenty, małe zakupy. Nie, poważnie, takie małe zakupy. I pączki tata mi dał. Kazał nagrać, ja tam robiłam przebitki, nie? Bo tata jest mistrzem pączków z białego sera.
Jolly, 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 jolly old Saint Nick. Jolly, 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 jolly old Saint Nick.
Które najlepsze na świecie są, jak są cieplutkie. I teraz jedziemy na sekundę do Biedronki. Vlogi są na bieżąco już od 4 dni. A to ja ciągle przypominam, ja nie wiem po co. I jest proma na pomarańcze po 2 zytki. Ej, zobacz, no powiedz, teraz nic nie kupiłyśmy, 72 zł. No naprawdę, tam nic nie ma, 72 zł. No bez kitu. Straszne to jest. O Boże, drzwi nie pozamykałam. To jest jedno. Druga sprawa jest taka, że to było do przewidzenia, że będzie dużo ludzi. Jest dużo ludzi. No. Jedziemy.
Jolly, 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 jolly old Saint Nick. Jolly, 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 jolly old Saint Nick. Jolly old Saint Nicholas, lean your ear this way. Don't you tell a single soul what I'm gonna say. Christmas.
Nie powiedz, że otwieramy sokarnię.
Te pomarańcze do tyłu może tu na siedzenie najlepiej.
No ja to trzymaj to tam, rzuć do przodu.
Czekaj, to papier też wrzucę? W sumie najważniejsze to był papier z tego wszystkiego. No to daj, ja wezmę.
Żeś się złamała?
<laughs> Dziękuję ci bardzo. To, że jestem chudsza, nie znaczy, że nie mam siły.
Tak.
No czasami nie mam, ale...
Ty weź to. Teraz.
Nie ubliżaj mi. To też już pakujemy tu do tyłu, bo w tym bagażniku to... Pakuj to. A i kupiłam sobie słoik shaker z tłuczkiem do herbatek.
Słyszysz?
Pakuj to, bo ja idę oczywiście odwieźć koszyk. Za to, że Paula dźwigała se karton, to ja sobie odwiozę koszyk.
No. Ej, Zyta tam leży!
Złotówka! Dawaj ją! Dobra, jedziemy do domu. Bu. Ktoś się wystraszył?
Ja.
Dobrze.
Merry Christmas, baby.
Jesteśmy w domu. Pączki są. To jest mój koszyk na zakupy, który dostałam od taty. To jest taki stary koszyk, ale właśnie będzie bardzo fajny na zakupy. Tu są w ogóle prezenty, to tam nie będę wam pokazywać. Tu Pauli jeszcze ten. Jeżeli chodzi o zakupy, to co ja bym chciała pokazać? No tylko ta sterta pomarańcza. Jakby ktoś pytał, po co nam tyle soków i napojów, to za tydzień Dawid ma imieniny i tak nam będzie potrzebne. Mandarynki? No tu nie ma nic, waciki, rozmaryn, tam papryka, cytryna, o. Naprawdę nie ma nic tutaj specjalnego. Nie wiem, gdzie was ustawić, żebyśmy mogli rozpakować zakupy. Tu? Czy tu? Czy tu? Czy tam? Mircia, mówisz, że nie? Tak? Koty tropiące. Tak.
Well, Santa, don't you take too long. Sleigh bells playing that familiar song. Oh, I can't wait for Christmas Eve, when underneath my Christmas tree there'll be presents wrapped in ribbons for me.
Chciałam, teraz patrz.
So many gifts my eyes can barely.
Chciałam pokazać, że nie jestem taki cienki bolek. Poza tym musimy to zdjąć, bo ten, o Jezus Maria.
Bo zemdleję?
Nie, musimy to zdjąć. O Boże kochany.
Ale zapach
Bo będziemy lepili pierogi.
1000 lajków.
1000 lajków za pierogi. 1000 to jest mało. No, w zeszłym roku było po 2000, widzowie się ociągają. Obiecali współpracę przez cały miesiąc. Nie, no jest dobrze, żartowałam. <laughs> No, Paula, ty wstaniesz dzisiaj czy nie? Paula po obiedzie jest bardzo, ale to bardzo lejąca.
Ej, a może da się robić pierogi na leżąco?
No ja nawet wam pokażę. Teraz jak ona się pokazuje, to ja tam pierdzielę. O, proszę, proszę. O. <laughs>
Można robić pierogi na leżąco.
No właśnie, Paula się pyta, czy można robić pierogi na leżąco. To jest jedno, a dwa, przed chwilą ona tak leży, nie mówi tak, zrób mi makijaż na leżąco. Będę miała oczy zamknięte, mówię, no w co to nie wątpię. Farsz do pierogów wygląda tak. Jest bardzo, ale to bardzo grzybowy. Tak czy siak ja już zaczynam robić ciasto, bo zanim i tak ty się dołączysz, to 21.
Ej, to ja wiem.
No.
Idź ty zrób wszystkie, ja zrobię jednego na filmie i koniec. <laughs>
Aha. Zobacz, co Bazyl robi. Liczy pomarańcze. Bazyl, ile jest?
Ale przecież on tylko do 3 umie.
No też właśnie już sobie poszedł, bo tylko umie do 3. Paula, zobacz. On siedzi i czeka na ciebie, aż przyjdziesz lepić pierogi. Tak główka? Rysi. Oj, Rysi, Rysi. Oj, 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 oj.
Ale że ciocia ma embryo.
Ryszard. Otworzymy z Paulą dwie paczki, które były wczoraj. Mamy jeszcze widokówek dużo do przeczytania, ale to później. Mamy ten. Więc tu mamy pierwszą... A nie, to była kartka. O, to czytaj kartkę. A tu mamy paczkę. Najpierw kartka. Potem paczka. Wszystko.
Były zajączki, teraz są bałwanki. Mam czytać? Mogę?
Znaczy, no jak nie ma nic takiego ten, to tak. Bo tak to ja nie czytam, no bo to uważam, że to wiesz.
Przysyłam również troszkę sianka pod obrus z mojej łąki.
Sianko jest tu, bo ja już widziałam.
O!
Mamy sianko.
Są dla mnie pozdrowienia.
Dziękujemy za sianko.
Pozdrowienia dla rodziców, teściów, męża i siostry.
Życzy Iza z córką Julią.
Julią. A to sianko, patrz.
Mhm. Bo była mała awaria, kończyła się ten pamięć na karcie, ty możesz wyciągać te, a ja pokazuję kartkę. Któż to jest? Jaki nos? O nie!
Ale...
Ale on jest fajny!
A to jeszcze magnes. Wesołych świąt.
Wesołych świąt!
O, ładne, to jest fajne, to mi się podoba.
Nie na moją twarz. Masz śledzić aparacie bałwanka teraz. On moją twarz śledzi. Proszę bałwanka śledzić. O! Ale ładny! Taki leciuchny, nie? No bo to styropian, ale super!
No. A tu drugi ziomek.
Cała rodzina.
Ale ma fajne buciki.
<laughs> O nie! Ej, ale trzeba ich gdzieś w bezpiecznym miejscu położyć.
Fajny, nie?
No super!
Ten też ma takie kokardki.
Tam może na komodzie ich wciśniemy. Ale ładne, dziękuję!
Czapy.
Jakie masz szczupłe, no. Ale fajne.
A to może a nie, chłopiec i dziewczynka?
Naprawdę śliczne.
Nie.
No, dwaj bracia, no.
Jak dwie siostry. Bałwanice.
Mów za siebie, ty, bałwanku.
<laughs>
Dziękuję bardzo. Teraz druga paczka. Paula tu się... No, rzuć tam na podłogę. Paula się dobierze do kartki. Ja może najpierw pokażę kartkę, a ty już wyciągaj.
O, to ktoś robi.
O, ja się zajmę kartką, tak będzie lepiej.
Szyszki.
No czekaj, daj ich tutaj. Także kartka jest przepiękna. Zobacz, jaki talent.
A to jakieś dziecię robiło?
Gdzie? No. Życzą Monika, Marcin oraz córka Gabrysia. Wraz z Jasminą i Blankiem.
Szyszki są naturalne, lecz pan z bazarku nie potrafił wytłumaczyć, skąd pochodzą.
Kto? Naprawdę?
Wow!
Naprawdę? Jaka szycha? Ej, teraz on ostrzy ciebie, a ja chciałabym ja być ostra. Ale super! Nie, jak żyję, takiej szyszki nie widziałam.
To w ogóle ciekawe, czy to z Polski?
To z kosmosu już chyba. No zobacz.
Ale to jakie drzewo musi być wielkie, że taka szyszka, nie?
A jeszcze jakie to... Przecież to trochę waży taka szycha.
No. No bo to w dół tak wisi.
Sztyni. Znaczy...
Tak, żywicą.
Szyszką. No.
Żywicą, nie szyszką.
Szyszką.
No.
Szyszką.
Nie, ja widać żywicę nawet.
Dziękujemy bardzo. Dawid idzie. Ej, dziękuję, dziękuję bardzo za wszystkie prezenty. Nie chcesz szyszki, nie?
To ktoś malował. Namalował to ktoś.
No tak. Aha, bo ja obrazka nie pokazałam, przepraszam, bo ja tak o. Tu jest namalowany, przepiękny obrazek, ale ja podejrzewam, że to może być Gabrysia.
No wiek wieków amen.
Na wieki wieków amen, bo podejrzewam, że to też Gabrysia.
A to Mikołaj, a nie Gabrysia.
Znaczy robiła Gabrysia.
Matko Boska.
Proszę się przywitać.
Hi, dzień dobry.
I jak wejdziesz w kadr, to wejdziesz w kadr. Nie wycinam nic. Do końca roku nie wycinam nic. Żółwie se przybili, patrz.
Co tu się dzieje?
No. Zobacz, jakie szyszki dostałam. Są prawdziwe, naturalne.
Tak?
No. Czujesz to?
A się poblo.
Ty alkohol przyniosłeś?
A to ty i Karola?
Tak.
No słyszę szkło.
O, masz. Dostałem.
No zbijesz coś. Nie wchodź mi tu.
Uff.
Czy ty zrobisz? Jak wejdziesz tu, to nie wytnę nic. Nic nie wytnę, człowieku.
Wytniesz, wytniesz.
Pół internetu wie, jak wyglądasz, ale ty gwiazdę Hollywoodu udajesz.
Wytniesz, wytniesz.
No.
Jestem gwiazdą.
Nikt mi w tym domu nie pomaga.
A co ona taka po wojnie?
Nikt! Co? Tak, bo Paula się pyta, czy stolnica jest jak po wojnie. Tak, bo to jest stolnica, która, jakby ci Ewa powiedziała, ze 40? Może mieć?
A ty miałaś inną taką?
Ja nie miałam stolnicy. Ja cały czas jak używałam, to tylko tą starą od Ewy. Jak nie lepiej.
To już ja popatrzę.
Popatrzysz, jak robię? A potem powiem widzom, jak ty robisz pierogi.
No.
A potem usiądzie, weźmie ze dwa chwyci i powie, że się narobiła, nie?
Jingle bells, jingle bells, Jingle all the way.
I tak to się właśnie kończy. Paula, niedźwiedź już śpi. Reszta dnia była dla nas, co jest chyba bardzo zrozumiałe. Dziękujemy za dzisiejszy dzień. Prosimy o kciuka do góry. Widzimy się jutro. Do zobaczenia. Cześć.